Już za chwilę film, a ja zapraszam Cię do wzięcia udziału w giveawayu na czołg premium 8 poziomu i 30 dni konta premium, bądź 250 zł w sklepie premium. Link do giveawaya w opisie filmu. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Bany. W dzisiejszym odcinku czołg, o którym bardzo często wypowiadałem się w sposób nie najlepszy, ale teoretycznie można założyć, że nie miałem ku temu aż takiego prawa, ponieważ najzwyczajniej na świecie go nie miałem, ale z racji tego, że słyszałem x opinii na ten temat, którymi z reguły staram się nie sugerować, i z racji tego, że był bardzo słabym przeciwnikiem, stwierdzałem, odradzałem ten czołg, stwierdzałem, że dużo lepiej jest kupić coś innego niż właśnie niego. Dzięki uprzejmości Pawła miałem okazję go ograć, jest w sklepie premium, czy był w sklepie premium, ciężko mi powiedzieć, czy jeszcze jest. Stałem się jego szczęśliwym bądź nieszczęśliwym posiadaczem. Paweł, nie przejmuj się, jeśli jak on dostanie buffa za 300 lat, to będzie akurat jak znalazł w moim garażu, także don't worry, be happy, oczywiście bardzo dziękuję za wsparcie. Zasadniczo złożyło się jeszcze na to jedna sprawa. Od jakiegoś czasu kompletnie nie gram na streamach, czy kompletnie nie gram w WOTA na Goldzie. Także dostałem T34-3, oczywiście załadowałem go pod sufit zwykłą amunicją i stwierdziłem, pogramy trochę. No i okazało się, że jest bardzo słabo, jeśli nie powiedzieć bardzo, bardzo słabo. Zasadniczo tak. Czołg ma preferencyjny matchmaking, na papierze wygląda całkiem nieźle, do tego dostał jakiś czas temu, to już było z rok temu, buffa, jest lepiej, tak? Tyle, że to, że jest lepiej, nie znaczy, że jest dobrze, bo jest w moim odczuciu fatalnie. Na papierze, tak jak powiedziałem, działo zadaje 390 obrażeń. Zgadza się, no nie mogę nic powiedzieć, zadaje. Tylko dwie zmienne muszą być spełnione. Pierwsza to musisz mieć wystarczająco czasu, żeby skupić na cel. Czas celowania 2,78, także troszkę to zajmuje, jak na czołg średni to jest masakryczny czas skupiania. Druga zmienna musi trafić, to przepraszam, są nawet trzy. I tutaj mamy rozrzut działa 0,42. I trzecia zmienna, Most Primo, jeszcze trzeba spenetrować. I tutaj problem pojawia się największy, ponieważ w moim przypadku, grając tylko i wyłącznie na zwykłej amunicji, mam 186 przebicia i 250 na goldzie, tak? Odejmujemy gold, bo po prostu są osoby, które <laughs> na nim nie grają, chociaż to jeszcze za wcześnie, żeby mówić, że nie gram w ogóle na goldzie, niech tak minie jeszcze z tydzień. No i zasadniczo okazuje się, że tym czołgiem niewiele można zdziałać, tak? Oczywiście można powiedzieć, bo medem to trzeba flankować i tak dalej, ale trzeba mieć do tego okazję, do tego wychylamy, bardzo długo skupia i tak dalej, i tak dalej, po prostu jest źle. Od przodu 185 penetracji czy 186 to jest zdecydowanie za mało na wszystko, łącznie z IS-em 6. Nie mówię już o IS-ie M, którego w żaden weak spot nie przebijemy, po prostu możemy zapomnieć. Zostaje nam tylko bok, a i tu boki bywają kapryśne, jak na przykład obiekt 257, jak troszkę skontowany ISem. Po prostu te czołgi są dla nas nieprzebijalne i musimy jechać zupełnie gdzieś indziej. No to łap bany papierowe czołgi. No tak, tylko że papierowe czołgi są szybkie, zanim skupię, to już ich bardzo często nie ma. W ogólnym rozrachunku, no cóż, trzeba to sobie szczerze i odważnie powiedzieć. Czołgiem gra się fatalnie, oczywiście jeśli gramy na goldzie jest troszkę lepiej, bo możemy sobie pozwolić na penetrację wielu czołgów od przodu. Myślę, że nawet Defender w dolną płytę nie będzie większego problemu i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy takie w zasadzie, można by powiedzieć, kwadraturę koła, bo tak, mamy bardzo duże obrażenia, ale musimy trafić, 0,42 rozrzutu działa, z małą penetracją musimy trafić w weak spot, co jest dość trudne, na przykład ze 100 metrów tym działem. I dochodzi do pewnego paradoksu, ponieważ mamy premki takie jak Super Pershing, którymi gra się prześwietnie, również preferencyjny matchmaking do dziewiątek, nim się gra po prostu prześwietnie na ósemkach, dziewiątkach. Nie można tego samego powiedzieć o T34-3, bo jest po prostu źle, żeby nie powiedzieć fatalnie. Czy ten czołg ma jakieś atuty? No właśnie, to jest wszystko na papierze w ogólnym rozrachunku, bo na papierze wygląda to nieźle. Pancerz wieży 200 z przodu, 130 po bokach, 60 z tyłu, na kadłubie 100 mm z przodu, 80 po bokach, 45. Przyzwoita mobilność na papierze 50 km do przodu, 20 km do tyłu. Opuszczanie działa 6,5 stopnia też powinno być. No i tak, tego byśmy nie przebili ze zwykłej amunicji, po prostu nie ma takiej możliwości. Teoretycznie mamy mobilność, ale jakoś nie wygląda i dochodzi do pewnego paradoksu. Są niektóre premki, tańsze nawet, którymi gra się rewelacyjnie, a są takie premki jak T34-3, którymi podkreślam, szczególnie bez golda, bo nie grałem na goldzie, ale jestem w stanie sobie wyobrazić, że jeśli mamy 250 penetracji, to możemy dużo więcej. Po prostu są niegrywalne i nic się z tym nie da zrobić. Wartość kolekcjonerska, no cóż, jeśli ma się typa 59, to chyba nie jest argumentem szkolenie załogi, to tylko tak naprawdę wartość kolekcjonerska. Zastanawiam się, czy ten czołg nie powinien tak naprawdę jeszcze jakiegoś buffa dostać, żeby zrobić z niego coś grywalnego, bo postawmy się w sytuacji klienta. Klient kupuje czołg, o, podoba mi się ten Chińczyk, ma taką, wiesz, takie duże, Jezu, 390 obrażeń, jak będzie fajnie jedzie i nie przebija nic, okej? Coś tu chyba poszło nie najlepiej. Czy ja wydałem właśnie tam, nie wiem, 120 czy 150 zł na totalnie niegrywalny szrot? Tak, gratulujemy, udało się panu, jako jeden z niewielu się pan na to naciął. Także, no cóż, mam naprawdę mega mieszane uczucia, szczególnie, że ten czołg jest od zawsze, ma wyrobioną jakąś markę, jest znany, po czym się okazuje, że jedyne, do czego się nadaje, to żeby se to wypucować w garażu i kolejną warstwę polerki położyć, bo lepiej na randoma tym nie wyjeżdżać. Oczywiście znajdą się osoby, które no ja nim kiedyś zrobiłem ileś i ileś. Zgadza się, tu też oglądamy bardzo fajną bitwę, ale zasadniczo się to zdarza dużo rzadziej niż na Defenderze, niż na innych czołgach. Sama bitwa, już 8 fragów i takich bitew bym sobie przede wszystkim życzył, grając tym czołgiem. Niestety w przeciągu całego dnia nie zdarzyła mi się żadna, po prostu grało mi się bardzo, ale to bardzo słabo. W takich sytuacjach oczywiście nie zawodzi.
Myślę, że wszystko w dzisiejszym odcinku. Życzę Wam takich bitew. Zapraszam na streamy, które odbywają się regularnie od poniedziałku do piątku od 8 do 14 i od 20 do 22, w niedzielę od 18 do 22. Jest challenge, gramy wszystkim bez golda, łącznie z Godzillami, KW2 i tak dalej, i tak dalej, także może być ciekawie. Zapraszam Was do komentowania, lajkowania, napiszcie, jaką Wy macie opinię o tym czołgu. Ja się dzisiaj z Wami żegnam, pozdrawiam serdecznie. Bany.